Nasza rozmowa.
Dziś w moim studiu jest ze mną pan Iwo Świątkowski, artysta, fotograf na ziemi łomżyńskiej oraz pani Katarzyna Kuklińska, pedagog, a także prezes Stowarzyszenia JAIT. Witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę Państwa, już niedługo w naszym mieście, nie tylko w naszym mieście, ponieważ również w całej Polsce odbędzie się Noc Muzeów. Wiem, że Państwo również włączają się w obchody tego dnia, a właściwie nocy. I proszę mi powiedzieć, co w związku z tym planujecie?
Tutaj jako Klub Carpe Diem przygotowaliśmy w tym roku po raz pierwszy na tak ważne wydarzenie spektakl. Spektakl jest o tyle nowatorski, że za kanwę scenariusza posłużyły teksty uczestniczki klubu Carpe Diem, które zostały przez nią samą opracowane w formie scenariusza i przy moim wsparciu i pomocy reżyserskiej zaprezentujemy łomżyńskiej publiczności spektakl pod tytułem Anioł.
I o czym opowiada ten spektakl? Czy może Pani nam zdradzić szczegóły?
Chciałabym jak najmniej zdradzać, ażeby tutaj publiczność pofatygowała się do teatru na godzinę 17, ale zdradzić mogę tylko tyle, że ważne jest to, że poprzez sztukę teatralną można wyrazić siebie, własne przeżycia, rozterki, emocje. Spektakl będzie dość bogaty, ponieważ z efektami multimedialnymi, muzycznymi, świetlnymi. Wszystko to zawdzięczamy naszej zdolnej młodzieży, uczniom drugiego liceum ogólnokształcącego i pierwszego liceum oraz studentce Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości.
Wiem, że za pośrednictwem również naszego radia robiliście Państwo casting do tego właśnie spektaklu. Czy udało się obsadzić wszystkie role i czy jest Pani z tego zadowolona?
Jak najbardziej udało się obsadzić wszystkie role i są to debiutanci w sztuce aktorskiej, osoby, które wcześniej nie miały okazji przewinąć się przez łomżyńskie sceny młodych. Zatem jest to dla nich szansa do zaistnienia w taki znaczący sposób, bowiem od razu na deskach teatru naszego rodzimego.
I w dość wymagającej sztuce, która skłania ich do takiego mocnego zaangażowania się, aktorskiego wyzwania, uzewnętrznienia własnych emocji. Wczoraj właśnie podczas próby zmagaliśmy się z problemem pokazania zarówno werbalnie, jak i mową ciała bardzo silnych emocji, które targają młodymi ludźmi na początku ich drogi życiowej.
Rozumiem, jest to premiera tego spektaklu.
Jest to wręcz prapremiera.
Mhm. Rozumiem. A co ze sceną fotograficzną? Jakie wystawy fotografii będziemy mogli podziwiać i czy w ogóle będą takie zorganizowane?
W Noc Muzeów będzie zorganizowana w Muzeum Diecezjalnym. Zostałem tam zaproszony przez księdza dyrektora, bo ponieważ już tam jedną wystawę prezentowałem w galerii muzeum, to był portret sceniczny. No, wystawa myślę, że na tyle się podobała, że zostałem ponownie zaproszony. Bardzo fajnie, że to akurat wypada w Noc Muzeów, ze względu na to, że no, dość sporo ludzi będzie mogło obejrzeć. Realizuję teraz nowy projekt. Jest to projekt pod tytułem Realizm geometryczny. Troszkę brzmi to zawile, a co niektórzy nawet no, próbują to odszyfrować jako same bryły tylko geometryczne. Nie, to jest portret kobiety, różnych kobiet i potraktowany w sposób, myślę, że nowatorski, ponieważ za pomocą działań geometryzujących twarz, czy wydobywających pewną to geometrię wnętrza, sprowadzamy troszkę nasze myśli do matematyki, do geometrii. Natomiast jest to zrealizowane w sposób no, zupełnie naturalny, sposób taki, który nie zmienia ani wyglądu modelek, ani też ich nie deformuje. Po prostu tylko za pomocą geometrii pozwala lepiej ukazać wnętrze.
Śledząc pana twórczość, można wyraźnie zauważyć, że jest pan bliski jakby elementowi kobiecości.
Proszę Panią, portret, a zwłaszcza portret kobiety, jest to tak pasjonujący temat do fotografowania i tutaj nigdy się nie można tym znudzić, to jest zawsze nowe, zawsze świeże. Kobieta jest osobowością bardzo skomplikowaną, bardzo czasami tajemniczo.
Oj tak. <laughs>
No i nie ukrywam, no, nie gustuję w mężczyznach.
Proszę powiedzieć, co jeszcze w ramach Stowarzyszenia Jajcy, nie tylko podczas Nocy Muzeów, ale ogółem będziemy mogli podziwiać.
Najbliższe wydarzenie realizowane przez stowarzyszenie, przez klub, to w sobotę 10 maja karaoke z Carpe Diem. Zapraszamy do pizzerii Pelati, ulica Kazańska 1 bodajże.
gdzie można spędzić wieczór od godziny 18:30 w miłym towarzystwie, próbując swoich sił wokalnych przy ciepłym i serdecznym wsparciu klubowiczów, którzy służą swoimi głosami dla osób próbujących swoich sił wokalnych. Chętnie zapraszamy wszystkich wówczas bywalców stałych pizzerii do udziału podczas minionej imprezy, też realizowanej w tym samym miejscu. Włączyła się nawet pod koniec swojej pracy obsługa.
Aha. A proszę powiedzieć, bo to nie jest jedyne wydarzenie, które nas czeka w najbliższej przyszłości.
Jeżeli chodzi o maj, to takie najważniejsze, ale też już pracujemy nad występami plenerowymi klubu, które będą realizowane przez okres letnio-wakacyjny. Zwieńczeniem zaś całości będzie festiwal filmowy Integracja TLiA w dniach 4-6 września.
Właśnie, czy przygotowania trwają do tego festiwalu? Czy wszystko jest już dopięte na ostatni guzik?
Przygotowania trwają pełną parą. Dopięcie na ostatni guzik zapewne będzie na tydzień przed imprezą.
Ponieważ przybywa nam guzików.
Rozrasta się też cała odzież okrywająca i jest coraz wspanialsza i bogatsza. Zatem na pewno podczas festiwalu filmowego będą filmy, ale nie tylko filmy. Filmy będą tutaj na terenie miasta Łomży, ale również powiatu, w szkołach ponadgimnazjalnych, w Marianowie i w Nowogrodzie. Poza tym na pewno wystawy malarskie, fotograficzne w różnych miejscach. Na pewno również teatr, lalki i aktora i spektakl Carpe Diem, a także mini recital i wystawa fotograficzna bohaterki recitalu. Jeszcze nie zdradzamy kogo, ale tutaj mieszkanki Łomży. To również inne występy wokalne, to również zawody sportowe, to również wystawy prac osób zajmujących się różnoraką działalnością rękodzielniczą w warsztatach terapii zajęciowej.
Mhm. Chciałabym jeszcze tutaj wrócić do tej wystawy fotograficznej, ponieważ no, wiem, że jeszcze przygotowuje się pan do niej i to będziemy mogli zobaczyć i podziwiać już 17 maja. Natomiast chciałabym zobaczyć i wiedzieć, czy już ma coś pan w planach kolejnego.
Proszę Panią, w trakcie przygotowywania są trzy wystawy. Jedna z nich to jest pod tytułem Maska.
Zdradzę tylko taki drobny sekret, że modelka, jest tylko jedna modelka, jedna maska, natomiast gesty, oświetlenie, charakteryzacja sprawiają jakby mnogość tych czy postaci, czy jakichś, prawda, no, oddziaływań modelki na obraz. To jest jedna wystawa. Druga wystawa to jest, można powiedzieć, troszkę muzyczna, dlatego że ona będzie połączona, prezentacja, czyli wernisaż będzie połączony, zdjęcia będą połączone z wykonywaniem utworów wiolonczelowych przez modelkę, która jest na zdjęciach. I to jest druga wystawa. Natomiast trzecia jest to wspólne działanie z artystką plastykiem. Przygotowujemy wspólne jakby wydarzenie i jest to technika mieszana malarsko-fotograficzna.
Tak wspomina Pan tutaj o tych modelkach, ale czy to Pan swoim perfekcyjnym, profesjonalnym okiem wyszukuje te modelki, czy ewentualnie ktoś, kto teraz nas słucha i ma zapędy artystyczne, mógłby się do Pana zgłosić?
Proszę Panią, oczywiście zgłaszać się zawsze można. Jest taka bardzo fajna instytucja, nazywa się Carpe Diem. Jest to instytucja, ja nie boję się używać tego słowa instytucja, dlatego że jest to takie miejsce, w którym tak naprawdę mogą realizować się wszyscy, którzy mają coś do powiedzenia, coś do pokazania, coś do zademonstrowania, bez jakichkolwiek ograniczeń, poza oczywiście ogólnie przyjętymi normami społecznymi, czyli nie obrażamy nikogo, nie bulwersujemy i nadaje się do pokazania właśnie na tym poziomie, więc jeżeli pani pyta, to tak, jeżeli ktoś ma ochotę zaistnieć jako modelka, albo malarka, albo fotograf, albo piosenkarz, albo muzyk, jest to jedyne miejsce, w którym zostanie życzliwie przyjęta. Ja przepraszam, jeżeli kogoś niechcący obraziłem, ale naprawdę ja tutaj przyszedłem tylko, jak już wcześniej mówiłem, na jeden ze spektakli zobaczyć, co to jest i od tamtej pory nie tylko, że jestem na spektaklach, ale również uczestniczę w działaniach Carpe Diem. Kasia jest takim dobrym duchem. Myślę, że ma taką dość ciepłą i magnetyczną osobowość, która przyciąga ludzi, którzy mają coś w sobie i chcą coś ludziom tym pokazać. Więc jeżeli ktoś jest, kto chciałby się nauczyć fotografowania, kto chciałby rozpocząć karierę modelki, ja oczywiście nikomu tego nie gwarantuję, bo przecież ogólnie wiadomo, rynek kształtuje te sprawy, natomiast mogę jedynie obiecać, że w tym, co robię, jestem dobry, więc jeżeli ktoś potrzebuje takiej pomocy, to ja tą pomoc służę.
Proszę Państwa, czas nam się nieubłaganie kończy. Ja serdecznie dziękuję Państwu za przybycie do studia, za rozmowę. Oczywiście słyszymy się na antenie Radia ESKA Łomża już niebawem i życzę wszystkiego dobrego.
Ja chciałbym podziękować Radiu ESKA, dlatego że to radio jest od początku mojej kariery fotograficznej i zawsze bardzo chętnie, ciepło jesteśmy przyjmowani w radiu.
I myślę, że to radio jest takim radiem ciepłym, docierającym do wszystkich ludzi, dlatego że tutaj pracują tacy ludzie. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie, dziękuję bardzo.